Jeżeli ktoś kiedykolwiek z Was marzył o tym, żeby zostać kosmicznym kowbojem, to będzie miał do tego szansę. Za chwilę obejrzycie grę, którą dostałem, ale że jestem fajny youtuber, oczywiście załatwiłem też dwa klucze dla Was, więc będzie ona do wygrania. Żeby wygrać, pamiętajcie, żeby skomentować. Zasady konkursu są proste, bo troszkę zmienimy inaczej. Dawniej to było losowo, teraz chciałbym, żebyście napisali coś konkretnego w komentarzach, coś kreatywnego. Ja sobie to wylosuję w wolnym czasie i myślę, że rozdam to jak najszybciej na grupie, więc Was zapraszam serdecznie do mojej grupy Dupki Czesława na Facebooku. Link oczywiście macie w opisie. Tutaj pod tym filmem piszcie najbardziej kreatywne komentarze, dlaczego chcielibyście zostać kosmicznym kowbojem. Zapraszam. Jako że jest to wczesna beta, oczywiście miałem małe problemy z uruchomieniem tej gry, oczywiście dwa razy się coś wysypało, ale na szczęście już jestem i
Freaking hurt. Oh, as if I went through a rock crusher. I've got to find some sort of human settlement on this damn planet. If it even has one. And not to kick the bucket on the way there.
no, jak słychać oczywiście...
Let's take a look around.
Tak, słychać oczywiście, tylko sobie zmienię na tą stronę.
Supplies and some sort of a weapon will come in handy.
Słychać oczywiście w tle naszego bohatera tej gry, który wylądował na pustyni i musi tutaj po prostu przetrwać. Open your journal. I just write here down all kinds of noteworthy information. Dobra. Niech ci tam będzie. Pisz sobie tam co chcesz i tak tego nie będę czytał, bo w sumie mam to w dupie. Ale musimy tu na razie wszystko pozbierać. Co to jest? Aha, to mi pokazuje tu jakieś żyjące istoty, które mogą mnie zaskoczyć. Wiem, że tu mogę sobie strzelać pistoletem i inne pierdoły tu rozwalić, robić ogólnie. Także zbieram wszystko, co mam. Mechanical scrap, electronic scrap. I co tu jeszcze ciekawego? Chest. Mam nóż, medkit i o, na szczęście są naboje, bo wiem, że tu będą mnie atakować jakieś cholerstwa. Bierz to, panie, dobra, idziemy dalej. Tu jest jakieś mięsko? Jest mięsko, bierzemy. Bierzemy, nie marnujemy żywności. You can switch camera, okej, to już wiem wszystko tutaj. Nie wiem, gdzie mam iść, po pierwsze. Troszkę mało tu wytłumaczone jest na samym początku, ale okej. Także zostałem kosmicznym... No nie gadaj, że cię to skrzywdziło, no. Tam coś jest, ale nie wiem. Co to, gdzie to, jak to ugryźć w ogóle? See your needs, moje potrzeby. Aha, stamina mi się kończy, a ja sobie wezmę pistolet, będę trzymał w rękach w razie czego. Tam coś jest. Musimy tam zejść, ale to chyba nie tędy. Dobra, próbujemy jakoś naokoło. Może by tu się udało? Myślę, że tak. Okej. Powoli, powoli. Troszkę mi ta gra przypomina Troszkę mi ta gra przypomina... A czemu to jest krew? Troszkę ta gra mi przypomina The Forest. Ze względu na to, że musimy też, że jesteśmy kowbojem. O kurde. Giń! Giń, szmato, giń! Dobra, brawo, ja. O fuck. O fuck! Uciekaj! Uciekaj! Ech! Kurde, ta gra jest straszniejsza niż Outlast. Dobra, leży. Leży, jeży i nie wierzy, że leży. Okej, fantastycznie rozebrałem tego dziada. Okej. Tu coś jest. Melon. Melon. Melon, czyli pewnie jak to zjem, to będę mógł... Antigravium Deposit. Jup! No i gówno. A coś tam mi się ten, coś tam... Aha, czyli coś tam dostajemy za to. Dobra, no i co, spoko. No dobra, super, mam to. Leave it alone. I teraz tak, i inwentory moje. Bo chętnie bym coś zjadł, co nie? Skoro już mam... Co to jest? Local currency on the planet. Czyli, że to jest na tej planecie to jest waluta. Chyba. Nie jestem tego pewien. No ale chyba raczej się nie powinienem mylić. I teraz tak, 4. Okej, przybywa mi życia. Czyli w sumie spoko. No nie jedz tego, po co ty to zjadłeś, nie masz już więcej. No ty ciulu! To jest jakieś przejście, kurde. O ty! O, siedź tam chwilę, ja sobie tylko wezmę kilof i cię kilofem zajebę. Okej. O ty, co ty mi robisz? Co ty mi... Zostaw mnie w spokoju. On mnie chciał zabić, on mnie chciał zabić, ja mu nie odpuszczę. O fuck. O fuck. Zostaw mnie w spokoju. Leży, okej, świetnie. Co za gościu jakiś, co on tu ma? Fingers. Palce napierdziela, co za kurde, nie wiem, zboczony gościu jakiś, ma jakiś fetysz dziwny. Okej. To mamy. A teraz tego...
Krokodyla, bigo! Bigo! Bigo, szmata, stój tu w miejscu.
Ale to póki jest to dobra, no bo szkoda mi tracić nabojów na takie ciulostwa.
Dobra, koniec. Ostatni hit, super. Fantastycznie, okej. Okej, ja sobie wezmę broń w razie czego. Bo naprawdę nieprzyjemnie jest, gdy nagle goni się właśnie takie... Głowa, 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 głowa. Fantastyczna gra. <laughs> Ale nie, powiem wam szczerze, że naprawdę świetna. Naprawdę przyjemna. I naprawdę przyjemnie się gra. Co to jest w ogóle? Aha, przywraca 10 punktów życia i jakaś siekiera. Także spoko. Bierzemy sobie tą siekierę, bo się przyda jako nasza druga broń. Żebym się tu tylko nie No powiem wam, że gra mnie zaskakuje, nawet umiemy pływać. A umiemy pływać szybko? Nie umiemy. Ja muszę na pewno odkrywać powoli te pola magnetyczne. Check out help in the pause menu for keymap and more useful tips on crafting and survival. Help. Dobra, i tak nic z tego nie wiem. Okej, ważne, że dotarłem do kolejnego miejsca, gdzie coś tu jest. Okej. Okej, box. Fantastycznie. A ten ma co? Apteczkę. Okej, to mi wiele nie daje. Bo mi by się tu sprzedały takie rzeczy jak... Czy on tu może wyskoczyć? Czyli musimy skoczyć z góry, okej. Wszystko wiem. Jakieś części możemy zdobywać. A do czego one się nam przydadzą, to się na pewno dowiemy, albo się nie dowiemy w sumie. Bo na pewno nie zdążę dzisiaj tej gry ogarnąć całej. Okej. To na pewno mi się w jakiś sposób przyda, ale jeszcze nie wiem jaki. Zaczyna mi się ta gra naprawdę podobać. Jest naprawdę ciekawa. Craft. Jointa sobie skraftowałem, ale jaja. No nie wierzę w to po prostu. No to jest dobry dziad, a on ma pistolet, ja mu wezmę. Jej, level up! Okej. Okej. Attribute points, okej. Health, stamina, energy. Okej, już nie mam punktów. Gin, szmato. No bijże go! O fuck. O fuck, ja mam pół życia. Pół życia, cholera.
Giń. Okej. Tak jest. Palimy jointa w tej grze. <laughs> Świetna gra, no nie, naprawdę fajna. No, nie spodziewałem się, że aż tak dobra. Zazwyczaj to są takie gierki, które no, są słabawe i raczej nie mają możliwości się przebić, a ta jest dość przyjemna, jak dla mnie na razie. Ta jest jak na razie dla mnie dość przyjemna. Ja tutaj sobie żyję o melonach. Nie chce mi się tego kopać, naprawdę. To są te cholery. Aha. Okej. Nie żyją. Tu są jakieś znaki. Tu się coś może dziać. Ale też nie jestem do końca pewien. O, jest jakiś fajny box. Okej, mam bryłki tego antigravium. To się na pewno przyda. Okej. Poeksplorowane. O ty! O ty! Nie wierzę. Dobra ludzie, jeżeli będę miał może więcej czasu, to może coś nagram z tego jeszcze. Jeżeli chcecie wygrać, pamiętajcie, napiszcie jakiś fajny, kreatywny komentarz pod tym filmem. Ja sobie później te komentarze przejrzę i wybiorę sobie dwa, które wygrają tą gierkę. Wyniki będą podane za jakieś 3-4 dni może na grupie na Facebooku, także już do tej grupy was zapraszam. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się i do następnego odcinka już niedługo, mam nadzieję. Pa, pa!
And he sees sunshine and flamingos. Oh, I don't know. Where's that cat gonna go? Sunshine and flamingos and flamingos. What? The cat's mind has to be blown. Look at this cat. Terrific stuff by the cat.